No witam cię widzę, jestem Przemek, to g4skins i dzisiaj będziemy odgruzowywać starą serię z tego kanału. Ale może zanim do tego, na początek przypomnę wam o swoim kodzie promocyjnym. Pamiętajcie teraz, że macie 10% do doładowania, nie 5, tylko 10. Tutaj mój kodzik, klasycznie Przemko z trójką w środku, z o na końcu, 10% do doładowania, również skrzyneczka złoty 60 na start. Jakby używając tego kodu bardzo mnie wspieracie, jestem wam mega wdzięczny za to, ponadto też właśnie bierzecie udział w takich odcinkach jak ten tutaj, ponadto też wysyłam teraz do osób, które wpłacają z moim kodem i wrzucają potwierdzenia na Discorda, które jest w opisie. Wysyłam raz w tygodniu, wybieram sobie losowe osoby, wysyłam raz w tygodniu skinki o wartości 20, 25 zł, 10, zależy jaka jest pula w tygodniu do rozdania. No i co? W tej serii, ta seria będzie polegała na tym, że tutaj mamy... Będę rozmawiał z widzem, widz będzie miał mniej więcej 3-5 batelek, zobaczymy, to jest 1000 zł. Jeżeli zrobi mi z tego profit powyżej 2000, dostanie skinka za ponad 200 zł, 200 zł, ponad 200, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Jeżeli gdzieś tam wyzeruje, albo po prostu zrobi, nie wiem, mniej niż 500, mniej niż 300, dostanie skinka za 100. Myślę, że spoko, jest to podobny format tego, co było ostatnio, ale teraz będzie się więcej działo, będziemy mieli więcej skrzynek, więcej emocji, może tak to nazwijmy. No i co, ja w tym momencie będę przychodził na Discorda, będę pisał na Discordzie, że właśnie szukam kogoś, kto wpłaca z moim kodem i zaraz się uwidzimy z tą oto osobą. Halo, halo widzowie, jestem z powrotem. No i widzicie, no macie w małym oknie, bo to i tak jest chwilowy tylko przerywnik. Jak widzicie, tutaj napisałem, że potrzebuję kogoś, kto wpłaca z moim kodem w ostatnim miesiącu. Napisał pan z X-em na początku, z tym, że okazało się, że on potwierdzenie mi nie wrzucił na Discorda, więc niestety wybrać go nie mogłem. Ale mamy tutaj pana Wierzbę. Jemu się udało, on był jako drugi, czyli jakby rezerwowy. Finalnie potwierdzenie ma, 18 lat ma skończone już dawno, więc całkiem spoko. Też widzę nawet Santiago widzi na dole, żartownisia. <laughs> No i co? No i chyba to będziemy mieli. Ja w takim razie robię cięcie, idziemy sobie do okna z G4 Skinsem i lecimy z tym odcinkiem. No i dobra widzowie, jesteśmy z powrotem. Pan Wierzba, ty jesteś Kacper, prawda?
Tak, jestem Kacper, dokładnie.
<clears throat> Dobra, możesz się przywitać tutaj na streamie, znaczy na streamie, na filmie.
Witam wszystkich widzów. Mam nadzieję, że dzisiaj odda. Miejmy taką nadzieję. Przekonamy się w międzyczasie.
Dobra, w takim razie zasady ty już znasz, widzowie też już znają, bo powiedziałem ja wcześniej. W takim razie powiedz mi, od czego zaczynamy.
No to proszę Cię bardzo, zaczynamy od 4 Black Widow za 24 zł.
Dobra, Black.
I do tego 3 razy Expensive za 32.
Dobra, w jakim trybie? 3 razy, tak? Dobrze pamiętam?
No tak, 3 razy i to będzie na 3 graczy w trybie normalnym.
Dobra, od razu bierzemy. Chyba nie będziemy czekać na oponentów, nie? Też żeby jakoś bardzo nie przedłużać.
Ja myślę, że nie, myślę, że nie.
Okej, mamy fajnie, mamy jedną osobę. Powiedz mi, widzisz na bieżąco, nie ma żadnych opóźnień na Discordzie, nie?
Tak, wszystko widzę, wszystko widzę.
Ja jeszcze odpalę pełny ekran właśnie, ale jest bot Pago, no i tutaj może być różnie.
Elegancko.
Okej.
No, miejmy nadzieję, że Szeliga jest gorszym botem i z Pago ogramy Pago.
A właśnie ja mam kosę, mówiłem wcześniej na filmie, że ja najpierw miałem kosę z botem Szeligo, teraz mam kosę z botem Pago. Ale na razie jest git, na razie daje fajnie.
Tak, pamiętam. Miejmy nadzieję, że nie przebije nas nikt, ale ładnie sypie, ładnie, ładnie.
Szczerze, chyba mega ciężko będzie już teraz, żeby nas przebili. Musiałby naprawdę coś wybombić konkretnego.
Też mogę zawsze trafić jakąś, nie wiem, czy tam kosa może wypaść, czy coś tam, tego ekspansiwa.
Albo Neo Noir na przykład dla bota Pago.
O.
<clears throat> Oj. Dobra, fajnie, bo tylko się podorzucali.
Mamy.
Mamy ze 120, 192 584, czyli tak naprawdę w tym momencie już jesteś tak naprawdę w połowie drogi do droższego skina za dzisiejszy film. Ja sobie szybko posprzedaję, a ty masz mi w tym momencie, masz już mniej więcej w głowie, co chcesz otwierać, czy...
Już kleję ci bitwę i zaraz ci powiem, dobra?
Dobra, jesteś w tym momencie 427 zł powiedzmy na plus, bo tam miałem z groszami, ale to już te grosze to już tam nie liczmy.
Mhm. My spróbujmy tak, ty na swoich odcinkach często otwierałeś Tokio X, to spróbujmy to Tokio X.
Tak, o, to jest chłopie pewniaczek tego, że była zwrota. Powiedz mi ile razy.
8 razy, 8 razy powiedzmy i dajmy to na dwóch graczy w trybie normal.
No. Okej, znowu w trybie normal.
Coś czuję, że to normal będzie oddawał, coś tak czuję, no zobaczymy.
<clears throat> Powiem ci, że to jest skrzynka, na której się chyba jeszcze ani razu nie zawiodłem, nie? Naprawdę, ani razu nie zawiodłem, także... Może być dobrze, może być dobrze. To jak bot pevor nie oskamuje, to może być fajnie.
Dobra, zobaczymy, zobaczymy. No, nieraz się otwierałeś na odcinkach, więc zaryzykujemy.
No mówię, ja ogólnie z takich... Kiedyś byłem sceptycznie nastawiony, <clears throat> ale ogólnie gdzieś tam zacząłem to otwierać więcej i tak ogólny bilans jest dużo, dużo bardziej na plus niż na minus.
Mhm.
<clears throat> Ale na ten moment chyba plecy z tego, co widzę.
Tak, plecy na razie. Ale zobaczymy jeszcze trzy skrzynki, może coś tam sypnie jeszcze.
Słuchaj, zawsze można później, jak będzie źle szło, wjechać jakimś all-inem i albo się uda, albo się nie uda.
No tak, no wiadomo. Tu chyba jest przewaga minimalna z prawej strony, ale...
Jest, nie, dla bota, no i lipa.
No to już po lipu, no.
Tutaj pod Andera, ale patrz, co by było, stary. Z tego byłoby już prawie, prawie dwa koła, nie?
Ale tak szczerze to nie jest jakaś mega, mega profit z tej bitwy, no ale trudno.
Z tej bitwy akurat słabo poleciało, to prawda, z tej bitwy akurat słabo. Powiem ci tak, mamy 915 15 zł do zagospodarowania. Powiedz mi tutaj, co lecimy, z czym lecimy następną jaką batelką. Coś takiego z mniejszego pułapu, czy z większego pułapu cenowego?
Dobra, już tworzę, w sensie spróbuję coś wytworzyć. Ile mamy? 919, dobra.
919, tak jest. I teraz mówię, to zależy od ciebie, co będzie. <clears throat>
Wiesz co, spróbujemy może jeszcze na razie niższy pułap, zobaczymy, czy to odda. Już ci mówię co.
Ty tu jesteś szefem, ja teraz tylko robię to, co ty mówisz, także...
Spróbujmy...
Spróbujmy 10 aszy za 18 zł.
Też fajna skrzynka, też fajnie się zwraca zazwyczaj. Okej, mamy trzy.
I dodajmy dwa razy, albo nie, trzy razy Neon Time za 34.
<clears throat> Dobra, Neon Time trzy razy, dobrze mówisz?
Takie 13 skrzynek. I to dajmy na dwóch. Tak, i dodajmy na dwóch w normalu jeszcze raz.
<clears throat>
Jak to nie odda, to wtedy chyba Wolina polecimy.
Jeszcze raz w normalu. Dobra. O, i to mi się podoba, i to mi się podoba, albo grubo, albo wcale.
O, już nie ma co. No zobaczymy, czy odda. Przekonamy się.
Znaczy tak, no w tych ashach naprawdę jest mega duży potencjał, bo no tutaj są skiny, które na przykład widzisz, masz, są niby małe procenty, ale finalnie już na takich procentach też niejednokrotnie trafiałem jakieś fajne skiny. Pytanie, pytanie, co tutaj będzie, bo też nawet jak tu nam nie pójdzie w tych aczach, no to czy tam ashach, nie wiem jak się czyta, no to te neon time mogą się też fajnie oddać. Ciężko, ciężko powiedzieć.
O, wszystko się rozstrzygnie później tak naprawdę.
Wiesz, fajnie, dla mnie zawsze jest ważne to, że na przykład każda skrzynka się zwracała. Na przykład jak skrzynka kosztuje 18, to na przykład jak jest ze skrzynki te 15, 20, to jest git, bo chociaż jest skrzynka na zero, nie?
Tak, tak. Mhm. Tak, tak.
A na razie daje spoko, bo daje TM-ki po 30, także całkiem fajnie.
Wiadomo, lepiej. Mam nadzieję, że dalej będzie tak dropić, choć tutaj beretki za 64.
Uuu, ale tutaj wjechał.
Nie za przyjemnie, nie za przyjemnie. Teraz dla nas te beretki.
Znaczy, no na jedno spoko. Na jedno spoko, bo się pula buduje teraz, nie?
O! A, ten kałach 11.
<clears throat> Nie, on jest nic nie warty. Nie, nie. Neon Time też niestety na minus.
Oj.
Ale słuchaj, tu jeden ostatni może być, wiesz. Oj. No i ostatni chyba decydujący.
Ale to jeszcze przewaga jest chyba faktycznie. O, niestety.
A ale w sumie nie było, to akurat tym MP7 to przegraliśmy, nie?
Oj, oj.
Tak naprawdę, bo tutaj wydaje mi się, że byłoby, tak.
42.
I mamy 600, 637 zł w tym momencie, powiedz mi, zabrakłoby?
No, no. Zabrakłoby troszeczkę, bo tam tak 4 zł czy coś takiego by zabrakło niestety. Dobra.
Dobra.
To chyba trzeba Wolina polecić tylko. Musisz dać chwilę, co tu wymyślić dobrego. No spróbujemy może w trybie kocicy coś może spróbujemy podziałać.
Okej, no i to mi się podoba.
Spróbujmy może tak, 6 stickerów tych Kaugar, tych za 8,80.
Czekaj, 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 czekaj.
Możesz w trybie kocicy możesz włączyć, to będzie łatwiej, szybciej będzie. Tam lewy górny masz.
<clears throat> A, bo chcesz całą battle w tym zrobić?
Znaczy, na razie zróbmy tak, bo ja tu coś pokombinuję z tych i może dodamy coś do tego po prostu.
Dobra, 8 sztuk, dobrze pamiętam.
Nie, bo ty wziąłeś te czarmy, ja chciałem stickery na początku, te za 8,80.
Aha, okej, dobra, dobra, dobra. No i 8 sztuk mamy.
Dobra, to coś wyszło za drogo chyba, bo koszt skrzynek ma 429, tam nie wiem, czy coś tam nie dodałeś.
No, bo tych nie pousuwałem, oczywiście, że tak.
Okej.
<laughs> Dobra, teraz jest git.
No dobra, to mamy. Dobra, no to tutaj jest.
Teraz jest git, dobra, no.
Dobra, to mamy 8, dobra. Dodajmy do tego 8 tych charmów. Kogor to może nie 8, tylko ile tam wyjdzie? Ile to kosztuje?
Ona jest za 44, tak.
44. To dajmy może tak 4, 5. Zobaczmy, ile wyjdzie z 4, 5. To 5 dajmy, 5 jest git.
W tym momencie po 5, dobra. I mamy jeszcze 346 zł.
Dodajmy dwa razy Radiant Kaugar.
Czekaj, czekaj, bo... Dobra.
I możesz wyjść z tego i coś jeszcze dodamy do tego, z jakiejś innej skrzynki. Ile zostało nam balansu?
250 zł.
250. Dobra, dobra. 250. No to może za jakieś... Zobaczmy za 70 zł, co jest ciekawego. Tutaj to coś więcej. Może dajmy tego. Tutaj było, jak dobrze pamiętam, była taka fajna skrzynka za ponad stówę. O, jest ekskluzyw. To dajmy może tego ekskluzywa dwa razy.
Raz, dwa razy, dobra. I mamy jeszcze 25, 26, 88.
Może jakąś skrzynkę dodamy. Albo po prostu dodajmy może te jeszcze dwa stickery Kaugar może. Tam co zostały po prostu. Ile tam zostanie jeszcze balansu?
Czekaj, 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 200, jest akurat. Będzie nawet chyba masz na 3 masz nawet, czyli masz 11 tych stickerów.
No to nawet możemy dodać. Może być.
Dobra, ile ludzi, jaki tryb? Mówię, że w terminalu chciałeś, tak? Czy...
No właśnie zastanawiam się. Dwóch graczy na pewno. Bo to musi oddać.
Dobra.
Dobra, no jak lecimy tym normalem, to polećmy tym normalem do końca.
Do końca. No dobra, no dobra.
No trzeba spróbować, no.
No powiem ci, kurde, ja nigdy zawsze staram się rotować, nigdy nie robię cały czas w jednym trybie, ale często jest tak, że właśnie jak zacznę zmieniać, to wtedy w tym normalnym trybie by mi oddało, nie?
Mhm. Tak, to wtedy dostaje się tego, więc w zależności od dnia, od szczęścia też zobaczymy.
Także no tu jestem aż sam ciekawy, bo w sumie takiej mieszanki jeszcze sam nigdy nie robiłem nawet na streamach za propozycją widzów, ale na razie nie daje źle. Tylko pytanie, czy na dwie osoby my tu zrobimy aż taki profit nawet w wypadku wygranej.
Mhm. To wtedy chyba też Alina polecimy, ale to no, zobaczymy, co z tego wyjdzie w tej bitwie.
No wczoraj, bo to jest czwarta batelka, czyli w sumie i tak musiałbyś robić all-ina, chyba że chciałbyś na przykład zostawić sobie coś tam.
Tak. Mhm.
Ale to też w sumie, no bo nie wiem właśnie, to jest ogólnie taki pierwszy film, taki wstępny, może w przyszłości będą jakieś jeszcze na przykład progi, po których na przykład, nie wiem, powiedzmy jak zrobisz 1500, to będziesz miał skina za 150, nie wiem, tak.
Jasne.
Tu mówię, to jest dopiero taki pierwszy, chcę zobaczyć, jak to będzie ogólnie wyjdzie na tym kanale, jak to się przyjmie, ale myślę, że spoko, myślę, że zawsze trochę więcej emocji niż w to, co było wcześniej, czyli tylko jeden ten.
Mhm. No tak, no na pewno, na pewno. Fajna, fajna sprawa, naprawdę.
Plus jest taki, że można wygrać i tak, wyjściowo i tak masz stówę, także i tak powinieneś być zadowolony, co by nie było.
Dlatego widzowie, śledźcie, pamiętajcie Discorda, lajkujcie, komentujcie filmiki i będzie dobrze.
No i widzowie właśnie, jeszcze przypomnę w tym filmie. Dzisiaj jest sobota 20, jutro 21 ten film wpada i bardzo możliwe, że już w momencie jak ten film wpadnie na kanał, będzie na Discordzie grafika z czterema kosami. Będzie głosowanie, którą kosę chcecie wygrać, więc tu bot Bandura co dostał.
Uuu, lala.
I ta kosa, która będzie miała najwięcej głosów, będzie do wygrania dla was. Także no jak to kogoś jeszcze nie ma na Discordzie, warto wbić, warto się pojawić, bo tam właśnie będzie głosowanie. <clears throat> No i po prostu możecie dołożyć cegiełkę i wybrać sobie kosę, którą chcecie finalnie w przyszłości wygrać. Uuu, tutaj fajnie dało.
O, to ładnie sypnęło.
Tu jest gruba, gruba odbitka.
I teraz dla nas, teraz dla nas? Dobra, jest chyba, mamy to chyba.
Na, dla nikogo, ale chyba mamy, dobra.
Mamy, dobra, ale no.
<clears throat>
No ten profit nie jest zadowalający, no ale no, dobra.
Nie jest, nie jest. Mamy 753 zł. No i co? I co tym razem? Też all-in, nie? Ładujemy albo wszystko, albo nic.
Tak, no all in, all in trzeba być, no. Tylko teraz myślę, że jakiś inny tryb weźmiemy, tylko jakieś te skrzyneczki inne, myślę.
No, to jak weźmiesz inny tryb, to ja już czuję, że w normalu byśmy wygrali, nie? To jest jakby tak, tak jest zawsze.
Nie, miejmy nadzieję, że się mylisz tym razem. <laughs> Miejmy nadzieję, że się mylisz, ale zobaczymy.
Tak jest zawsze, ale no zobaczymy, zobaczymy. Ja sprzedaję w tym czasie, ty sobie tam montuj. Dokładnie mamy 754 zł, dokładnie.
Mhm. Dobra, dobra, to ja już coś tam. Dobra, te expensive wcale źle nie dawały, to spróbujmy 6 razy expensive.
Dobra, czyli lecimy sobie z ekspensywami 6 razy. Dobra, mamy.
Tak, 6 razy. Teraz to spróbuję za wyższą cenę, myślę. Spróbujmy do tego dwa razy premium. Ile to będzie?
Ola, kiedyś katowałem te premium.
432.
O Jezu.
Może nawet 3 razy, może nawet 3 razy możesz dać.
Dobra.
Dodać jeszcze jedną.
I mamy jeszcze...
I mamy, ile nam zostaje?
Czekaj, czekaj, czekaj. 202 zł dokładnie.
200 zł jakoś.
Tak.
Mhm.
Coś grubego, czy coś też takiego bardziej porozbijać, żeby była większa szansa?
Damy może coś dwa razy za stówkę, może tak. Ile to 202? No to może dwa razy Tiger Speed, może spróbujmy.
Czekaj, czekaj, bo jestem ślepy.
Za 100 zł.
Tutaj jest, dobra, mamy, mamy.
Na górze, tu, tak. No i to dajmy na dwóch. A nie, żeby był profit mocny, to dajmy w trzech w Underze.
Trzech, o, to jest, powiem ci, jeden z moich ulubionych trybów. Underki to ja uwielbiam kręcić. No i w sumie czekaj, no ostatnie batelki przegrywaliśmy, bo mieliśmy mniej. Także teraz, no, zanosi się na to, że powinniśmy to wygrać na normalnym trybie. <laughs>
Nie.
Ja to staram się zawsze rozkminiać, wiesz, ale to i tak nigdy, nigdy jakby nie ma znaczenia, bo i tak zawsze jest inaczej.
Mhm. Tak, każda bitwa jest inna.
Tak, zawsze, ale wiesz, tam jakaś statystyka niby też się liczy.
Tak. Na razie jest okej, na razie jest okej.
Na razie jest fajnie.
Ale najbardziej się będą liczyć te ostatnie skrzynki, bo jednak są droższe.
Pod underka, pod underka.
Ale tu ładnie. Tu Nexik ładnie dropnął, ładnie, ładnie.
Neon Noir, Sheliga. Właśnie trafiły się, bot Shelly jest o tyle fajny, że to jest, on ogólnie dużo dropi. Zazwyczaj dużo dropi.
Oj, oj, oj.
Nie no, spoko, bo ta awka jest na podbitkę, bo cały czas wygrywamy, z dużą, w sensie wygrywamy, mamy najmniej cały czas.
No, tylko teraz to już teraz bot strzeli, no.
No teraz bot Shelly akurat. No nie, no ale tu wiesz, to są za drogie skrzynki, tu się jeszcze może wszystko zmienić w ostatniej skrzynce, także tu się jeszcze nie ma co ani nastawiać na plus, ani na minus.
No zobaczymy, no. Tak.
Na razie fajnie, że dropi drogo, bo chociaż jest duży, duży balans, nie?
Zobaczymy, zobaczymy. O, tu ładnie, ładnie.
Będzie z tej bitwy.
No teraz Szeliga coś nie dropnie mocnego. No niestety. No to teraz.
No na razie bot Szeliga to musi nadrobić, no.
Mocno.
Okej, ale
No niestety, my też zrobimy.
to jest klasyk.
O,
Jak mi leci, to zawsze botu też leci.
są schody, są schody.
Okej.
No ale chyba jeszcze troszeczkę brakuje.
150. To nic, zawsze jest trochę mniej. I znowu 150, nie, 60. I co teraz? 600. Nie.
O Jezu.
I w normalnym trybie byśmy to mieli. <laughs>
O Jezu.
Nie no, klasyczek, klasyczek.
Niesamowite. Niesamowite. A mogłem już nie zmieniać tego trybu.
Czyli co?
No niestety.
Mogłeś nie zmieniać, mielibyśmy, byłoby prawie dwa koła i powiem ci, żebym cię podciągnął do tych 200 zł, nie?
No niestety widzowie, czyli słynna zasada nie zmieniać trybu tego dnia bardziej popłacała.
No i tak, masz stóweczkę, ja ci wchodzę na sklep, masz odpalonego mojego streama?
Bardziej popłacała. Tak, cały czas jest odpalony.
Damy do stówy maksymalnie. Ogólnie, albo właśnie, powiedz mi, czy chcesz jakąś konkretnego skina, konkretną broń i nad czym ogólnie myślałeś tak do stówki, żeby sobie zakupić?
Do stówki, wiesz co, bardziej myślałem o Glocku, bo bym do Glocka potrzebował jakiegoś fajnego skina.
Dobra, to już robimy tak.
Drogi.
No, czyli chcesz field tested, czy chciałbyś, w sensie możesz wziąć field tested i coś jeszcze za trzy dychy dobrać, to nie jest problem, nie? To nie jest tak, że ty musisz wziąć jednego skina.
To weźmy tego Glocka Field Tested. Miejmy nadzieję, że nie będzie w jakimś złym stanie.
Dobra, i masz trzy dyszki jeszcze.
Trzy dyszki, dobra, no to cokolwiek możesz tam wpisać 30 zł i po prostu coś sobie wybierzemy.
Dobra. Tutaj chyba lipa, tutaj akurat nie wiem, czy coś ci siedzi.
Myślę o tej CZ-ce Field Tested, co ma za 29,52, tam jeszcze trochę wyżej, Field Tested, tą taką żółto-czarną.
A ta, 29,52, no widzę ją, widzę ją, spoko, ładnie wygląda.
Yellow Jacket. No to byłaby spoko, no to byłaby spoko.
Dobra, czyli co? Skiny mamy, wszystko mamy, stóweczka. No dzisiaj niestety dla ciebie na minus, czyli nie zarobiłeś dwa razy więcej, czyli zarobiłeś klasyczną podstawę, czyli stóweczkę, ale myślę, że spoko.
Dokładnie.
Myślę, że spoko. Nie wiem, czy chcesz coś jeszcze powiedzieć na końcu filmu dla widzów? Pożegnać się może?
Dziękuję za oglądanie. Życzę wszystkim dużo zdrowia, bo to najważniejsze. Oglądajcie dalej Przemka. Dobrze robi, śledźcie Discorda, streamy, wszystko.
Tak jest.
Subskrybujcie.
Chłopaki dobrze robią, pozdro dla Legnicy.
Tyle, wszystkiego dobrego, dobrego wieczoru, dobrego weekendu, jeśli masz to wstawić jutro. No i trzymajcie się, widzowie.
Tak, wstawiam to jutro. Ja wam również dziękuję, tobie też również dziękuję za wystąpienie w odcinku, za używanie mojego kodu.
Dziękuję również.
No i co, widzowie, widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć!